Cześć moje drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam Was bardzo serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Cieszę się, że bywacie na moim kanale, oglądacie i pięknie komentujecie. Zobaczmy zatem, jakie karty dla Was tutaj los wyciągnie i co z tego będzie wynikało. Karta dla osób tutaj szukających miłości, dla singli cztery denary, cztery puchary dla osób zajętych, karta dla osób szukających pieniędzy dziewięć buław, karta dla osób mających pracę cztery miecze i zdrowie dziesiątka denarów. A więc macie sporo blokad, sporo ograniczeń. Widocznie taki czas, widocznie trzeba będzie zwolnić tempo i zastanowić się nad pewnymi kwestiami, a będzie nad czym. Zaczynamy od pierwszej blokady, czwóreczki denarowej dla singli. Osoby te będą ciężko trochę podchodziły do miłości, niestety, bo jest to karta braku ryzyka, niechęci e, kalkulowania, oceniania sytuacji już z góry, e, a więc braku inicjatywy, tylko takiego oceniania, tak, czekania, tak, ale też niestety możecie trafiać na osoby skąpe emocjonalnie, e, sytuacyjnie, tak, takie, które po prostu mogą skrywać też po prostu pewne swoje zamierzenia i przez to też będziecie zblokowani, bo nie będziecie wiedzieli, czego możecie się spodziewać, a więc karta zachęcająca do działania Was w szczególności, bowiem przekraczanie własnych granic komfortu może Wam pokazać coś nowego, ale czy to zrobicie, to już jest zupełnie inna kwestia, bo jest to karta blokad. I tutaj też niestety musimy się liczyć z blokadami zewnętrznymi. Kolejna karta blokad, tylko nieco inna, to czwórka pucharowa dla osób, które mają już kogoś, są w stałych relacjach i czwórka pucharów mówi o melancholii, emocjach, które wiążą się z przeszłością i o niespełnieniu, czyli będziemy tak dumać w przeszłości, co tam było, co było lepiej, a teraz to już jest gorzej, już nic lepszego nie będzie i przez to nie będziemy widzieć możliwości jakby naprawy na przykład relacji, czy zrobienia coś dla tej relacji, tylko po prostu będziemy rozpamiętywać coś, czego nie ma. Także musimy zwrócić uwagę na partnera, partnerkę, bowiem też może żyć w swoim świecie i też być apatyczną, apatycznym w związku z jakimiś kwestiami, dlatego my musimy odpowiednio tutaj zadziałać, ale te emocje też umiejętnie okazywać. Nie, a nie blokować się, nie być melancholijnymi i nie żyć apatią, tak? Ale też z apatią walczyć u drugiej osoby, bo to jest bardzo ważne. Macie potencjał, możecie coś fajnego zrobić dla siebie, ale nie możecie żyć czymś, czego już nie ma na przykład. To jest dosyć ważne.
No i tutaj karta kolejnej blokady, <laughs> dziewiątka buław dla osób szukających pieniędzy pracy. Czy teraz znajdziemy odpowiednią pracę? No może być bardzo trudno. Możemy też sobie stawiać wysokie wymagania, tak? Wysoką poprzeczkę do przeskoczenia, wysokie no tutaj progi, że tak powiem, a to może być bardzo trudne, bo jest to karta ograniczeń wewnętrznych i zewnętrznych i generalnie przewrażliwienia na własnym punkcie, też karta pracoholików, no ale jeśli nie mamy tej pracy, to niestety musimy wiedzieć, że nie będzie łatwo jej znaleźć, że pewne okoliczności będą ciągle nam się piętrzyły, a więc uważajmy, jak podchodzimy do pewnych kwestii, bo one po prostu w danym momencie mogą nie być nawet do przeskoczenia, bo to jest taka karta, że ona czasem nie przepuści w ogóle. A więc musimy zrozumieć, tak? I nie unosić się też dumą. Po prostu wiemy, że są blokady, zmieniamy tryby, zwalniamy tempo, może warto pewne rzeczy przeczekać. No i karta dla osób, <laughs> które mają pracę, kolejna blokada, tylko jeszcze innego rodzaju, czwórka mieczy, karta zwolnienia, w sensie L cztery, pójścia na L cztery świadomie, na przykład celowo, tak bywa, albo po prostu w związku z aspektami zdrowotnymi. W ogóle jest to karta odwrócenia, karta spokoju, uciszenia czegoś, czyli jeśli pytamy, czy coś załatwimy teraz, nie. Jeśli pytamy, czy będziemy finansowo w dostatku, coś się ruszy, nie. Jest to uśpienie sprawy. Tak jakby coś musiało przeczekać dany moment, przespać się z tym, tak jakby odłożone, odroczone. Natomiast dziesiątka denarów jest w aspekcie zdrowia i jest to karta inwestycji, a więc zdrowie powinno być tutaj dobrze potraktowane, a więc powinniśmy inwestować w siebie, dobrego lekarza, dobre badania, dobre ćwiczenia, cokolwiek to będzie, dobre leki, to jakby musimy zapłacić, ale inwestycja się opłaci. Jest to karta dająca naprawdę świetne rezultaty, umacniająca nasze zdrowie i dająca stabilne filary. Zwróćmy uwagę dodatkowo na jelita, układ tutaj gastryczny, przemianę materii, czyli choroby też metaboliczne różnego rodzaju oraz choroby dziedziczne, które mogą się u nas na przykład w danym momencie uwidocznić. Natomiast sama w sobie karta niesie dobre wiadomości i świetne perspektywy, jeśli chodzi o nasze zdrowie. Tak więc tego bym się trzymała. Układ mieszany, specyficzny, ale przejdziecie go. Warto te przesłania tutaj sobie zapamiętać. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej do osób spod znaku wodnika. Witam serdecznie. Drogie wodniki, zobaczmy, jakie u Was się karty pojawią.
Koziorożce miały pełno blokad, tak? Nie zawsze to się tak aż pokazuje, ale wyjątkowy to czas pewnie dla nich. I nawet ten czas może dać im pewną perspektywę, zmianę spojrzenia na pewne rzeczy. A co u Was? Zaraz się dowiemy. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za to, że pięknie komentujecie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. No i tak, karta dla singli, As miecz. Karta dla osób zajętych, Księżyc. Karta dla osób szukających pieniędzy, pracy, dwójeczka buław, bardzo dobra karta. Z kolei wisielec jest dla osób mających tutaj pracę. No i zdrowie, dwójeczka mieczy, jakieś rozdwojenie. Układ mieszany mimo wszystko. Zaczyna go bardzo racjonalna karta, a jest to As mieczy. As mieczy wskazuje na surowe, racjonalne, konkretne podejście. Podoba mi się ta osoba, nie podoba mi się. Myślę rozumem, tak? Działam intelektualnie, nie kieruję się emocjami. Jest to bardzo taka rozliczająca karta. Ona jest bardzo konkretna, ona po prostu przecina od razu, ona nie działa połowicznie, ona od razu dokonuje selekcji. Będziecie dużo rozmawiać i powinniście dużo rozmawiać, żeby dużo się dowiedzieć i dokonać właściwego wyboru. Surowa karta nowych możliwości, nowych aspektów, ale też jednocześnie wymagająca od nas konkretnych działań. Także może być to aspekt taki, że na przykład ktoś nas nie wybierze i będzie surowe cięcie, odcięcie. Z tym też musimy się liczyć. Ale to rozumieć, nie brać do siebie. Po prostu idziemy dalej. Natomiast księżyc dla osób zajętych, karta tajemnicy, iluzji, złudzeń, ułudy. No i tutaj możemy źle odbierać partnera, partnerkę. W ogóle otoczenie może być fałszywe, bo to też jest karta takiego oceniania powierzchownego po jakichś sygnałach, a potem wchodzenia w jakieś nie, niemiłe, konfliktowe sytuacje, a więc musimy działać racjonalnie, statecznie i uważać na własną ułudę, tak? Czasami ktoś się do nas uśmiecha i myślimy, że o, jest super, a okazuje się, że to wredna postać, tak? Na przykład z naszego otoczenia. A na przykład partner w danym momencie, nie wiem, nie ma humoru, partnerka i my odbieramy, że to jest coś złego, a to w ogóle nie dotyczy nas, tak? Jakby w ogóle nie, nie jest związane z nami, ale my już żyjemy <clears throat> w napięciu i konflikcie, a więc tutaj warto jakby o tym pomyśleć. No i jakaś tajemnica może wyjść lub jakąś tajemnicę po prostu odkryjecie.
Natomiast dwójeczka buław jest dla osób, które mają tutaj ochotę poszukać pieniędzy, pracy. Te osoby mają bardzo fajną kartę, kartę perspektyw, otwierających się drzwi, możliwości wyjazdu, podróży, zmiany miejsca zamieszkania i dwóch opcji, między którymi być może będziecie wybierać. Również jeżeli nie chcemy wyjeżdżać, możemy otrzymać wiadomości związane z pracą, która może być powiązana z komunikacją, firmami zagranicznymi, odległościami, ruchem. Tak więc bardzo dobra karta. Natomiast wisielec jest dla osób, które mają pracę i tu Was czeka jakiś zastój, zmiana układów, zmiana priorytetów, coś przewróci się do góry nogami czasowo, coś, co trzeba będzie zrozumieć, ale nie kierując się dotychczasowym spojrzeniem. Po prostu musimy tak zwanie stanąć na głowie i popatrzeć na to z zupełnie innej perspektywy, bowiem po prostu jeśli w danym momencie będziemy patrzeć standardowo, to nie zrozumiemy tego i będziemy traktować to jako uciemiężenie, a pewne rzeczy spowolnią się, zmienią, zawieszą. Po prostu czekaliśmy na jakieś wiadomości, awans, podwyżkę. To to wszystko się zawiesi, coś będzie po prostu czekało i musimy ten czas uszanować. Natomiast dwójka mieczy jest dla kwestii zdrowotnych. No i to jest rozdwojenie. Możemy też otrzymać takie wiadomości, które nas postawią między młotem a kowadłem, tak możemy się przynajmniej czuć. Możemy też w ogóle mieć dylematy, nie wiem, brać te leki, nie brać. Tutaj różne te dylematy mogą być. Iść do tego lekarza, do innego, kierować się taką terapią, a taką, no po prostu jakby zaślepienie pewnymi sytuacjami może powodować blokady i emocje mogą być tutaj naszym wrogiem, a racjonalny umysł może nam pomóc w rozwiązywaniu tych rozważań. Zwróćmy uwagę na oczy, układ oddechowy, ręce, jest to też karta czasem operacji i to też może być dylemat, iść na operację, nie iść, iść, nie iść. I musimy tu racjonalnie rozważyć pewne opcje, by dokonać właściwego wyboru. Zwróćmy uwagę też na oczy, bo tutaj jakby te oczy są naprawdę bardzo mocnym tendencyjnie aspektem e, oraz właśnie ten układ oddechowy wcześniej wspomniany, czyli płuca, gardło, bowiem to też może wpływać w jakimś sensie negatywnie na, nasz, na naszą pracę, na nasze funkcjonowanie. A więc układ jest ciekawy, troszeczkę skomplikowany, ale dacie radę. Ja wierzę w Was i dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego, pozdrowionka. No idę oczywiście do osób spod znaku ryb. Witam serdecznie, drogie rybki. Spójrzmy na Was, jakie Wy będziecie mieć karty na ten czas. Bardzo dziękuję, jak zwykle oczywiście, za to, że jesteście, że komentujecie, no i że tutaj bywacie na moim kanale. Jest mi jak zawsze niezmiernie miło, serce rośnie, buziaczki. No i zobaczmy, czego możecie się spodziewać.
Karta dla singli to gwiazda. Piękna karta. Karta dla osób mających kogoś, piątka denarowa, specyficzna. Trójeczka buław dla osób szukających pieniędzy, pracy, doskonała karta. Pustelnik izolacyjny dla osób, które mają pracę. No i kochankowie, jakieś wybory w kwestiach zdrowotnych. Układ jest właściwie dobry, prócz jednej karty, która jest specyficzna, ale za chwilę do niej przejdę. Eee, gwiazda. Dla osób tutaj szukających miłości, piękna karta, karta kreacji, e, pokazywania się, imprezy e, i spełnienia oczekiwań. Pamiętaj, uważaj, o czym marzysz, bo to też jest specyficzna karta, ale przeważnie niesie pozytywne aspekty, czyli nie wiem, spotkamy wymarzoną osobę, wymarzonego partnera, partnerkę, ktoś się do nas odezwie. Tutaj marzenia, prawda, wiązane są z różnymi aspektami i ta karta w nich jakby pomaga, tak, pomaga w realizacji po prostu naszych najskrytszych oczekiwań. Piękna karta, bo po-, pozwala też na pokazywanie się i powinniśmy być taką gwiazdą, kreować siebie, być dynamicznym, dynamiczną, kreatywną i nie bać się, tak, wyjść z inicjatywą, tak, to też jest karta pomagająca ludziom, którzy po prostu szukają tej miłości, oni chcą teraz zdobyć tą miłość i powinni właśnie poprzez swoje piękne tutaj kreatywne działania przystąpić do tego, tego planu duszy, tak, i działać dziarsko na swoją korzyść. Piękna karta realizacji planów, spełnienia oczekiwań, zadowolenia z siebie. Piękna karta. Natomiast karta dla osób, które mają kogoś, piątka denarowa, specyficzna karta, w pierwszym wydźwięku karta straty, poczucia straty i szczególnie kobiety mogą odczuwać na przykład takie, ja to zawsze mówię przy tej karcie, że to jest takie niedopieszczenie, także no ktoś no nie docenia nas, albo nie mówi czegoś, albo nie okazuje emocji i my także aż żebrzemy, bo to jest karta żebractwa też tak, żebrzemy o te emocje, czujemy upokorzenie, ale tak naprawdę żyjemy tym upokorzeniem, zamiast zrobić coś, żeby pobudzić tę sytuację, żeby odrodzić coś, czy znaleźć rozwiązanie, to my żyjemy w tym smutku i ta karta właśnie do tego nawiązuje, by nie żyć w smutku i przeżywać, że coś tam nie jest po naszej myśli, tylko szukać tych rozwiązań osób czy sytuacji, które mogłyby jakby tę naszą ubogość zmienić w bogactwo sytuacyjne, tak? To jest w ogóle karta jakiegoś też problemu materialnego, który może też zubażać jakość relacji, ale pamiętajmy, że tu rozwiązania są wokół nas i one są dla nas, czekają na po prostu na naszą inicjatywę.
Natomiast karta dla osób, które szukają pracy, pieniędzy, piękna karta trójeczki buław, świetna karta dla osób, które chcą wyjechać, zmienić miejsce zamieszkania, podróżować i w ogóle być w ruchu, ale jeśli nie chcemy wyjeżdżać, to także zrealizujemy plany, będziemy zadowoleni, możemy otrzymać taką pracę lub założyć taką firmę, która przyniesie nam spokój, zadowolenie, takie realizacje właśnie naszych działań i możemy być też pewni, że ludzie będą nam sprzyjać, a więc to jest dynamiczna karta nawołująca do tego, żebyśmy spontanicznie działali, bo dzięki temu czeka nas sukces materialny i zawodowy. Natomiast pustelnik jest dla osób, które mają pracę i te osoby mogą tutaj troszeczkę być w tym aspekcie wyizolowane. Tak? Niektórzy z Was będą chcieli odejść z pracy lub odejdą z pracy. Po prostu. Bo taka będzie Wasza decyzja. Niektórzy po prostu będą skupieni sami na sobie i będą wykonywać obowiązki w swoim otoczeniu, w swoim świecie. Po prostu, tak? To też jest czasem karta zdania na siebie, tak? Że, że po prostu nikt nam nie pomoże i musimy sami rozwiązywać pewne kwestie, nawet będąc w jakiejś dużej grupie, to i tak coś na przykład jest zrzucone nasze, na nasze barki. Natomiast jest to karta dobra, bo to też jest karta autorefleksji, zebrania myśli, choć jest izolacyjna, ale niekoniecznie musi oznaczać gwałtowne odejście, bo nas ktoś wyrzucił. Nie, nie, nie. Tutaj jest izolacyjność zupełnie innego wymiaru. No i karta kochanków na zdrowie. Mówiąc oczywiście o tym, że tutaj będziecie mieć trudne wybory w kwestii zdrowotnej i może warto kierować się sercem, emocją, tak? Fajny ten lekarz. Myślę, że ma rację, tak? Czuję się po tych lekach dobrze, tak? To jest ta dobra strona, ale na przykład, nie wiem, ten lekarz nie wzbudza we mnie dobrych emocji. Te leki powodują, że się źle czuję, odczułem, odczułam zmianę. Może warto pokierować się właśnie tymi emocjami, bo one gdzieś tam już nas ostrzegają i mogą mieć znaczące, znaczący wpływ na nasze przeznaczenie, na nasz stan zdrowia. Więc pomyślmy o tym, przeanalizujmy to. Możemy mieć w ogóle dylematy dotyczące leków, lekarzy, terapii. No i w ogóle no, różnego rodzaju, tak, bo to są kochankowie, to jest dylemat w dylemacie, bym powiedziała. Ale też może być tak, że otrzymamy jakieś wiadomości, które sprawią, że nie będzie to łatwa sytuacja, że będziemy musieli podjąć decyzję, ale wszystko róbmy zgodnie z tym, co mówić będzie nam nasze serce. Zwróćmy uwagę na układ hormonalny, na podwójne narządy, tutaj też na kwestię oczywiście układu moczowo-płciowego. Jest to dobra karta dla osób, które chcą na przykład zajść w ciążę, natomiast generalnie jest bezpieczną kartą, stabilną, choć czekają nas jakieś dylematy. Myślę, że nie będzie tak źle. Układ się, mam nadzieję, spodobał. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej.